Chwała Panu Bogu, że nas zgromadził po raz kolejny dzisiaj. Chcielibyśmy też powierzać Mu ten czas, to słowo, które będzie do nas kierowane też i też tak siedząc, kiedy słuchałem tych słów braci, też tak mnie naszło gdzieś taka refleksja, że wiele rzeczy Pan Bóg do nas mówi też, wiele rzeczy odbieramy, ale czy też potrafimy się radować z tego, co, co otrzymujemy od Niego? Myślę, że też tego brakuje nam na co dzień. Od czego to zależy? Nie wiem, też może od tego, że wiele rzeczy, które gdzieś tam są wokół nas, trudności jakieś, to gdzieś tam odbiera nam tę radość. Nie potrafimy jakoś może tego przezwyciężać, ale wiem, że Pan Bóg jest tym, który też chce od nas tej radości na co dzień i jeżeli jest ciężko, to też chciejmy Go prosić właśnie o to, o to, abyśmy też potrafili oddawać Mu też chwałę przez to, że cieszymy się, jesteśmy Mu wdzięczni. Tak myślę, że nawzajem do siebie też, też, też mm, tak jak potrafimy się szanować, doceniać nawzajem, tak też On chce tego od nas i, i żebyśmy potrafili się cieszyć też z tego. Drodzy, na wstępie chciałbym przeczytać fragment z Bożego Słowa, to jest z Ewangelii Jana z dziesiątego rozdziału, od pierwszego do dwudziestego pierwszego wiersza. <clears throat> Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto nie wchodzi przez drzwi do owczarni, lecz w inny sposób się tam dostaje, ten jest złodziejem i zbójcą. Kto zaś wchodzi przez drzwi, jest pasterzem owiec. Temu odźwierny otwiera i owce słuchają jego głosu. I po imieniu woła owce swoje i wyprowadza je. Gdy wszystkie swoje wypuści, idzie przed nimi. Owce zaś idą za nim, gdyż znają jego głos. Za obcym natomiast nie pójdą, lecz uciekną od niego, ponieważ nie znają głosu obcych. Tę przypowieść powiedział im Jezus, lecz oni nie zrozumieli tego, co im mówił.
Wtedy Jezus znowu powiedział: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ja jestem drzwiami dla owiec. Wszyscy, ilu przede mną przyszło, to złodzieje i zbójcy, lecz owce nie słuchały ich. Ja jestem drzwiami, jeśli kto przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. I wejdzie, i wyjdzie, i pastwisko znajdzie. Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Ja jestem dobry pasterz. Dobry pasterz życie swoje kładzie za owce. Najemnik, który nie jest pasterzem, do którego owce nie należą, widząc wilka nadchodzącego, porzuca owce i ucieka, a wilk porywa je i rozprasza. Ponieważ jest najemnikiem i nie zależy mu na owcach. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. Jak Ojciec mnie zna i ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni, również i te muszę przyprowadzić. I głosu mojego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Dlatego Ojciec miłuje mnie, iż ja kładę życie swoje, aby je znowu wziąć. Nikt mi go nie odbiera, ale ja kładę je z własnej woli. Mam moc dać je i mam moc znowu je odzyskać. Taki rozkaz wziąłem od Ojca mego. Wtedy znowu powstał, powstał rozłam między Żydami z powodu tych słów. I wielu z nich mówiło: demona ma i szaleje, dlaczego go słuchacie? Inni mówili: to nie są słowa opętanego przez demona. Czyż demon może otwierać ślepym oczy? <clears throat> Bardzo szczególny fragment Słowa Bożego dla mnie osobiście. Dlatego też postanowiłem się podzielić dzisiaj z wami tym, tym krótkim rozważaniem. Myślę, że czasy, w których przyszło nam żyć, są bardzo wyjątkowym czasem i bardzo burzliwym, jeśli chodzi o wydarzenia, które mają miejsce na świecie, które możemy oglądać też na własne oczy. Również wiele dzieje się w dzisiejszym Kościele, który jest bardzo narażony na niebezpieczeństwa, na światowe wpływy, na różnego rodzaju naciski ze strony władz, ze strony środowisk, no, za których stoją różni ludzie, no, będący pod wpływem niestety, ale bardzo złych, złych rzeczy.
Szatan pragnie niszczyć Boże standardy, szerzyć zakłamanie, fałszywe ideologie, wchodząc pomiędzy Kościół i ludzi wierzących. Kiedy myślałem nad tym słowem, które Pan Jezus wypowiadał do ludzi, którzy byli zgromadzeni wokół Niego, też dotarło do mnie, że jest to bardzo autentyczne względem nas dzisiaj też. Tak wiele rzeczy dzieje się wokół. Czyha wiele niebezpieczeństw, zwiedzenia, kłamstw, fałszywych twierdzeń. Świat kieruje w stronę Boga i ludzi wierzących. Pan Jezus w swoim słowie kieruje do nas ostrzeżenia przed złymi wpływami. Kieruje do nas słowa prawdy, nadziei, zachęty do kierowania się na Jego głos, nie głos świata, nie głos tych, którzy wprowadzają zamęt i sieją niepokój też. On jest prawdą, prawdą, która świadczy o Panu Bogu. Jego, pokazuje Jego doskonałą jedność ze swoim Synem, który ofiarował swoje życie za, za nas, za ludzi, którzy, którzy nie mieliby ratunku, gdyby nie Jego śmierć, gdyby nie Jego ofiara na krzyżu. <clears throat> Pan Jezus wskazuje wyraźnie, że każdy, kto nie należy do Niego, a próbuje wchodzić do Kościoła między ludzi wierzących, jest złodziejem i zbójcą. Widzimy ostrzeżenie przed wpływem tych, którzy nie pełnią Bożej woli, którzy nie mają na celu mm, budowania Kościoła, ale chcą go rozbijać, niszczyć mm, od środka przez własne wpływy też. Jak bardzo widoczne jest to dzisiaj. Mm. Szatan sprzedaje Kościołowi, temu ogólnoświatowemu, mm, tanią łaskę, przekłamane wartości po to, aby niszczyć i zwodzić. My jesteśmy zachęcani do tego, aby patrzeć na Jezusa, tego, który nas zna, jedynego i prawdziwego, za którego głosem idzie prawda, nadzieja, wolność dla tych, którzy przyjęli łaskę, odkupieńczą łaskę we krwi Pana Jezusa. Jest też kierowana do tych, którzy jeszcze nie przyjęli Go w swoim sercu, ale mają szansę być zbawieni, mogą odpowiedzieć na Boże wezwanie, póki jest czas łaski, póki mm, mogą odpowiedzieć na to, co, co jest do nich skierowane, bo wiemy, że czasy niewiedzy, kiedy ludzie mm, nie mogli słyszeć Ewangelii, już też przeminęły. Teraz Słowo Boże jest wszechobecne. Możemy słyszeć, możemy, każdy może czytać Słowo Boże, każdy ma dostęp do niego. Pan Bóg posyła ludzi w różne miejsca na świecie, gdzie może gdzieś Słowo Boże nie docierało, ale teraz już tak się dzieje też. I w dalszym fragmencie Pan Jezus mówi o tych, którzy przedstawiają siebie jako pasterze, ale tak naprawdę odsuwają Boga, kierując uwagę na siebie jako na tych ważniejszych. Sprawiają tylko pozory pobożności. Słowa Pana Jezusa, ja jestem drzwiami, wskazują nam, że tylko dzięki Niemu możemy być zbawieni, jeśli przyjmiemy łaskę darowaną nas od Boga, darowaną nam od Boga. Mm. Mamy możliwość pokutować, odwrócić się od starego życia w grzechu do nowego poprzez, poprzez oczyszczenie we krwi Pana Jezusa. Pan Jezus jako dobry pasterz mm, wstał z martwych i powróci po swój Kościół. Jest to obietnica też dana Kościołowi. Mm. A wiemy, że Boże obietnice są mm, trwałe i prawdziwe i możemy w nich pokładać nadzieję. W przeciwieństwie <clears throat> do tych złych, do złodziei, zbójców, Jezus przychodzi po to, żeby podtrzymywać, budować, dawać, okazywać miłość, prowadzić, ratować. W dzisiejszym świecie Boże wartości i zasady zaczynają być odbierane jako ograniczające wolność. Zaślepieni ludzie jednak nie rozumieją, że wolność do egoizmu, wolność do złodziejstwa, wolność do zabójstw, wolność do niszczenia małżeństw i rodzin, wolność do wrogów dzieci żyjących i tych nienarodzonych, wolność kłamców i oszczerców, wolność bałwochwalców, którzy lekceważą Boga. Wszystko to prowadzi do wiecznego oddzielenia od Boga, który w swoim słowie wyraźnie mówi, jaki los czeka ludzi zbuntowanych przeciwko Bogu. Wieczna męka w oddzieleniu od Boga, w cierpieniu, płaczu, palącym ogniu. W kolejnym fragmencie Pan Jezus mówi o innym zagrożeniu. Oprócz złodziei i zbójców mowa jest o, namiestni- <clears throat> o najemnikach oraz wilkach. Najemnik nie jest pasterzem. Słowa te uświadamiają nam, że skoro nie jest pasterzem, owce do niego nie należą, zatem w każdej chwili może je zostawić. Najczęściej najemnicy są nastawieni na własne korzyści, nie mają na celu dobra innych, tylko własny interes, korzyści wynikające z posiadania pewnego autorytetu.
Najczęściej, jak to było w przypadku faryzeuszy, zasłaniali się znajomością słowa, uczynkami, którymi próbowali usprawiedliwić swoje prawdziwe oblicza, obłudne, zuchwałe, egoistyczne. Pan Jezus wytykał im bardzo często to wszystko, z tego powodu nienawidzili Go i oskarżali. <clears throat> Szatan używa ludzi do niszczenia Kościoła i rozbijania jedności. Ale zna też tych, którzy są Jego własnością, ludzi zrodzonych do nowego życia, z wody i z ducha. Ludzie narodzeni z ducha znają głos pasterza i odróżniają go od głosu, który nie pochodzi od niego. Bożym zamysłem jest, aby zbawienie mogło być udziałem nie tylko narodu wybranego Izraela, ale również poza, poza tym narodem. Mowa jest o e, owczarni. Pan Jezus mówi, mam inne owce, które nie są z tej owczarni. Pan Jezus mówi o nowej owczarni, która będzie słuchać jednego pasterza. Zapowiedział powołanie Kościoła, który obejmie ludzi zewsząd, z każdego miejsca na świecie. Nasz Pan Jezus Chrystus dobrowolnie oddał siebie na śmierć krzyżową. Nikt go nie zmusił. Ofiarował siebie, abyśmy mogli być wyratowani od wiecznej męki i śmierci. Słowo Pana Jezusa, słowa Pana Jezusa mm, wywołały kolejny podział między Żydami, jak czytamy w kolejnych fragmentach. Jedni szemrali i knuli przeciwko niemu, a inni uwierzyli, widząc cuda i znaki, które czynił. To wszystko pokazuje wielką przepaść pomiędzy tymi, którzy wierzą, a tymi, którzy pozostają w oddzieleniu, tych, którzy się buntują, tych, którzy odrzucają Bożą łaskę. Fragment ten mówi o istocie przyjścia na świat Pana Jezusa, o Jego pokornej postawie względem Ojca, o miłości względem pogrążonych w ciemności ludzi i nadziei dla tych, którzy uwierzą. Pokazuje nam Boga w jedności z Synem i w jedności z Duchem Świętym, który został posłany po to, aby działać pomiędzy ludźmi, pomiędzy Kościołem, aż do tego czasu, aż do czasu, kiedy Pan Jezus przyjdzie po swój Kościół.
Na koniec chciałbym przeczytać słowa psalmu, który też w szczególny sposób pokazuje Boga i Jego postawę względem tych, którzy pokładają w Nim nadzieję. <clears throat> Jest to psalm setny. Psalm ten również nawołuje nas do tego, aby oddawać Panu Bogu cześć i służyć Mu z radością. Ja sam łapię się na tym, że brakuje mi też tej radości nieraz i staram się też prosić Pana Boga o to, aby mi dawał radość w tym, co mogę robić na co dzień, w tym, żeby też i inni mogli widzieć u mnie to, że jestem, że jestem Jego dzieckiem też. I myślę, że ten psalm też ukazuje w pewnym sensie tę radość, ale też tę Bożą naturę, która, która też pokazuje nam, jakie On ma o nas myśli, kim jest dla nas, kim my jesteśmy dla Niego. Psalm dziękczynny. Wykrzykuj Panu cała ziemio, służcie Panu z radością. Przychodźcie przed oblicze Jego z weselem. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem. On nas uczynił i do Niego należymy. Myśmy ludem Jego i trzodą pastwiska Jego. Wejdźcie w bramy Jego z dziękczynieniem, przedsionki Jego z pieśnią chwały. Wysławiajcie Go, błogosławcie imieniu Jego, albowiem dobry jest Pan. Na wieki trwa łaska Jego, a wierność Jego z pokolenia na pokolenie. Amen.